Cześć, jestem Magda. Kilka słów na temat Szkoły Prezesek. Bez wątpienia jest to najlepszy kurs, w jakim do tej pory brałam udział. To nie tylko wyjątkowe kompendium praktycznej wiedzy, bo oprócz mnóstwa pomocnych checklist, tabelek, kalkulatorów, narzędzi do analizy i tak dalej, które są bardzo praktyczne, to znajdziesz tam też sporo materiałów, które pomogą Ci ułożyć biznes przede wszystkim w zgodzie ze sobą, a dla mnie to jest bardzo cenne. Każdy z materiałów nakłania do refleksji, analizy i przede wszystkim wyciągania wniosków. I to jest, i to od lekcji numer jeden. To jest najcenniejsze i na pewno wyróżnia ten kurs od innych, bo to przekłada się na to, że masz pracę, jaką chcesz. Dla mnie osobiście nieważne jest tylko to, aby się zgadzało na koncie, ale aby mieć czas dla rodziny, przyjaciół i na swoje pasje, czyli pracować nad firmą, a nie tylko w firmie. Dlatego dołączyłam do szkoły już na samym początku swojej ścieżki, bo po roku prowadzenia swojej firmy. Jestem inicjatorką Ciastoterapii, programu, do którego dołączyło już ponad trzystu edukatorów w całej Polsce. Myślałam, że wiem wystarczająco dużo i nie dołączyłam do pierwszej edycji i bardzo żałuję, bo kurs mi pokaże, że mam jeszcze sporo do nauki, ale wierzę, że to będzie owocna nauka. Dzięki szkole czuję się bezpieczniej. Teraz, gdy rozwijam kolejne projekty, produkty i pomysły, to dzięki kursowi łatwiej mi się skupić, zweryfikować działania i podjąć odpowiednie decyzje i mieć szerszą perspektywę, co jest cenne w biznesie. Kilka słów na temat Danki. Niesamowita kobieta, która motywuje, inspiruje, popycha do działania, wspiera na każdym kroku, dba nie tylko o jakość materiałów i swoich szkoleń, ale o całą jakość współpracy i atmosferę w grupie czy na platformie. To kompleksowy kurs, świetnie ułożony i bardzo przede wszystkim praktyczny. Miałam okazję brać udział w kilku kursach i niektóre z nich były naprawdę bardzo dobre i to od bardzo znanych osób. To jednak Danki kurs i tak przebije wszystkie. A jestem typem wymagającego klienta, a z ręką na sercu bardzo mocno rekomenduję kurs i współpracę z Danką na każdym szczeblu, czy w jej kursach, czy w konsultacjach, bo zarówno mam jej kurs, jak i kiedyś miałam możliwość y, korzystać z konsultacji. Uważam, że powinien szkołę prezesek ukończyć każdy przedsiębiorca, który chce się rozwijać szybko i w zgodzie ze swoimi wartościami, bo nie tylko kasa ma się zgadzać. I to jest naprawdę bardzo cenne w kursie, jaki jest refleksyjny, jak praktyczny i jak bardzo pomaga wyciągać prawidłowe wnioski. A Danka to jest po prostu bardzo równa babka, szczera, empatyczna, wyjątkowo cierpliwa i wyrozumiała i do tego bardzo bystra i wspierająca na każdym kroku. Więc bardzo mocno rekomenduję Wam Szkołę Prezesek. Nie będziecie żałować, nie znam osoby, która by żałowała, że dołączyła, więc naprawdę warto. A Dance dziękuję po prostu za stworzenie tak wspaniałego kursu. Pozdrawiam.